W końcu powiem to głośno. To nienormalne, że ktoś sprzedaje dom kuzynowi za 500 zł i składa wniosek o ogłoszenie upadłości. To nienormalne, że ktoś prowadzi firmę, która ma obroty rok do roku 7 milionów, 10 milionów, 12 milionów, a potem nagle zero. Patrzysz, a pracuje w firmie, spółce na syna, która nazywa się tak samo jak twoja poprzednia. Dalej, to nienormalne, że spółka nie ma zarządu, ale za to jest prokurent na 1/16 etatu. To nienormalne, że ktoś jest bardzo ciężko chory, ma rentę z tego tytułu, z tytułu niezdolności do pracy, ogłasza upadłość, syndyk patrzy w papiery, a 2-3 tygodnie przed złożeniem wniosku o ogłoszenie upadłości ten ktoś chory wziął jeszcze jedną, całkiem sporą pożyczkę. Tak samo nienormalne jest, jak ktoś dzień przed złożeniem wniosku o ogłoszenie upadłości wypłaca dużą ilość gotówki z konta. Wymienisz inne nienormalne rzeczy?